Jak to fajnie zaś widzieć się z wami, drogie bajtle, no i ci dorośli tyż. Mamy nadzieję, że już rychtujecie się na kolejną bojka, którą mamy przyrychtowano specjalnie do was. A dzisiaj będzie po śląsku Czerwony Kapturek. Powiem ino tela, że ta bojka pochodzi ze zbioru Bojki Śląskie od Marka Szołtyska. Toż uwaga, uwaga, zaczynamy. We wsi Wilkowyje, kole Tychów, mieszkała se z rodziną mało dziołszka, kerej mama dała po ciotce fajno purpurka, czyli tako czerwono-śląsko chusta. Od tego czasu dziołszka dycki ta purpurka oblekała. Tej małej dziołszce ta chusta jednak była za wielko, beztōż wyglądała w niej choby w jakim kapturze. Skuli tego ludzie zaczli godać na nia Czerwony Kapturek. Kiedyś mama zawołała Czerwonego Kapturka i tak mu godo.
Pójdziesz dzisio ôdwiedzić babcia i zaniesiesz i coś do pomaszkecyniŏ. Mosz tukej koszyk z kōnskym kołocza i ciś. Ale dej pozōr, jak pōjdziesz bez las, bo wiysz, że chacharōw dzisio niy brakuje.
Dziołszka drapko ôblykła swoja czerwōno purpurka, wziyna koszyk i poszła. Na drodze w lesie trefiła jednak wilka, kery padoł.
Kaj tak drapko lecisz, dziołszko? Ida tam za las, do babcie.
Godo kapturek.
Niy godej. Do babcie idziesz, ale kwiŏtkōw niy mosz.
Godo wilk. Dziołszka stanyła na chwila i napoczyna srywanie leśnych kwiŏtkōw, ale szprytny wilk wiedzioł, co robi, i drapko polecioł pod babcino chałpa, zaklupoł i czeko.
Fto tam?
Zawołała babcia.
To jo, Czerwony Kapturek.
Ôcyganiōł szpetnie wilk.
Jakoś żech je dzisio tako słabo,
zawołała babcia.
I niy mōm siły stanōńć z łōżka. Klucz leży pod wycieraczkōm. Ôtwōrz se dźwiyrza i wlazuj.
Na to ino wilk czekoł. Wskoczył do chałpy, roz mlasnōł i boroczka babcia zeżar na poczekaniu. Potym wilk przeblyk sie za babcia, legnōł do łōżka i czeko na Czerwōnego Kapturka.
Szczynść Boże, jak sie mocie, babciu?
Pozdrowiyła dziołszka na progu.
Ale babciu, czamu wy mocie take wielgie ôczy?
Coby cie lepij widzieć.
Zaś ôcyganiōł przebleczōny za babcia wilk.
A czamu mocie take wielkie uszy? Coby cie poradziła lepij słyszeć. Na co wōm, babciu, take wielgie zymbiska? Żeby cie zjeść!
Pedzioł wilk i zeżar Czerwōnego Kapturka na drugie danie. Na szczynście przełaził kole tyj chałpy myśliwiec i usłyszoł głośne wilkowe chrapanie. Wejrzoł bez ôkno i ryknōł:
Mōm cie nareszcie!
Wziōn flinta i dziada uszczelił. Potym przeciōł mu bas, z kerego wyskoczyła uratowanŏ babcia i jej wnuczka, Czerwōny Kapturek, a potym wszyscy żyli dugo i szczynśliwie.